A dzisiaj koło fortuny zdecyduje, kto z nas spędzi dzień na bogato, a kto na biednie.
Jedna osoba do dyspozycji będzie miała 60 zł na cały dzień, a druga ponad 600.
A pomoże nam zdecydować koło fortuny. Mamy tak tanio kontra drogo. Mamy tutaj cenę w jenach, więc zobaczymy. 3, 2.
To jest taki pokeball, widzowie, widzicie?
Ja się boję.
O matko, jak wieje.
Zwieje mnie.
Dobra, ile jest, widzowie? Wow, idźmy, idźmy, pan odpala samochód.
Kręcimy, kręcimy, kręcimy.
I co masz?
Czekaj, Boże, drogo, drogo, drogo.
Tanio, tanio masz, tanio! Żartujesz.
Jest! Drogo, zrobiłam screena.
No nie! Czyli widzowie, wychodzi na to, że ja mam tylko 60 zł na cały dzień, co z oszustwem.
65 w sumie.
Ale wydaje mi się, że przynajmniej jedzenie będę w stanie za to kupić.
Jesteśmy w Tokio, wiecie, jakie fajne rzeczy tu kupimy?
Za 60 zł. Aha, czyli mam muffinka rozumieć, że ja mam tylko 50 zł w sumie, a ty chcesz mnie zabrać do Pokemon Cafe, gdzie ja sobie nic nie kupię?
60. Ej, tak, tylko że jeszcze jest nieczynna. Ciesz się, że miałeś bilet na tramwaj, znaczy na pociąg.
No dobra, ale to się nie liczy, to się nie liczy, widzowie.
Gdybyś nie miał załadowanej karty, to byś nawet nie przyjechał nigdzie.
Przyjechałbym, 2,5 tysiąca to by mi starczyło. Widzowie, nie, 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 nie. Dla porównania, widzowie, to jest moje tak w okolicach 60 zł.
I moje 25 wkładam sobie do portfela i będzie sobie dzisiaj fajnie czekać.
Oszustwo. Ja też powinienem zakręcić.
Słuchajcie, dzisiaj idziemy na jedną z najpopularniejszych ulic, które są pod ziemią, na zakupy w Tokio.
Nie, chyba sobie żartujesz. Nie, nigdzie tam nie idziemy. Idziemy na tanie jedzonko, tanie jedzonko.
Kirby! Ogólnie sprawa wygląda tak, że czekamy już 40 minut i jeszcze nie wiemy, czy w ogóle dzisiaj dostaniemy stolik, ale ważne, żeby próbować.
Mhm. Nie, widzowie, stoimy za linią.
Na razie jest full, ale zobaczymy.
Zobaczcie, tak wygląda sytuacja. Wszystko jest zajęte. Czekamy, aż nas wpuszczą.
Thank you.
O matko, stój, Snorlax talerzyk.
Dostaliśmy wodę, oczywiście za darmo, więc woda pokemonowa to jest, moi drodzy.
Ale mam takie pytanie, bo to ty mnie tu zabrałaś na randkę, tak?
No.
To dobrze, że potwierdziłaś, bo jeżeli ktoś kogoś zabiera na randkę, to on płaci.
Kitek!
Tak, no tak.
A ja też muszę coś kupić za te pieniądze.
No.
No dobra, ale to jest koniec. Wszystko inne sobie sam płacisz. Proszę bardzo, wybieraj. Matko, jaki to jest wybór.
Zamieniliśmy się miejscami, ale poczekajcie, widzowie, to muffinka tu nie jest ważna.
I tak. Lemoniada z Pikachu. Chodź, ja coś zamawiam.
Posuń się.
Ja już.
Tam jest, widzowie, jambosek.
Ten deserek, totalnie biorę ten deser.
I to jest nie fair, że ty masz tyle pieniędzy. Jak ty klikniesz, to ty kupisz.
No weź. Kitkowi zamówiłam Snorlaxa, ale Kitek sobie sam kawę zamówił.
Dostałem trawę do Snorlaxa.
Trawę.
Tu na zamówieniu jest trawka, więc dostałem do niego trawkę.
Faktycznie. Ej, faktycznie, masz rację. Właśnie dostałam. Tak sobie wybiera którego Pikachu i dostajemy takie coś.
O. Jak to jest zamiast? Naklejka?
Możliwe. Patrz, darmowe. Nie musiałeś za to płacić.
Darmo. Uciekam.
<laughs>
Patrz, darmowa woda, darmowa naklejka, teraz do domu.
Piciu do przetestowania dla mnie.
Super, ktoś ma za dużo pieniędzy. O, jak się tego zajmujesz?
Thank you.
To jest na Snorlaxie.
O mój Boże, nie ma za co, Kitek. Ale za to musisz mnie poczęstować tym, ponieważ ja ci to kupiłam. Jeszcze czekamy na dwie kawki z Pikachu. I zobaczcie, jaki piękny deserek dostałam. Tutaj jest Pikachu, jest Pokeball za tym Pikachu.
Ładne.
Prześliczne. Nie wiem, kto to jest. Dostaliśmy już cały nasz secik. Kitek, o matko, to jest łyżka.
Widelce.
Widelczyk. Tutaj mam nawet kubeczek z Pikachu. Od razu był do kupienia, ale ja stwierdziłam, że nie. Mamy ciasteczka z jego ogonkiem. Pięknie to wszystko wygląda naprawdę.
A czy ty widziałeś w ogóle? Ja mam tutaj, że on śpi z marchewki.
Faktycznie Ulala, ale wygląda to bajecznie.
<laughs> Na razie to ja mam więcej jedzenia niż ty.
Ej, kawa jest bardzo dobra. Wielki test Pokebola. Są lody! Są lody! Waniliowe chyba?
Jest pysznie. I ja mam łyżeczkę Pikachu. O, nabieramy sobie i pałaszujemy. Co ty mu robisz, Kitek? Co ty mu robisz?
Brzusia mu polałem. Coś się dzieje, widzowie.
A chyba Pikachu zapowiadają. Jumbo Pikachu. I dostałeś ciasteczkę za darmo do kawki.
Ale za kawkę muszę płacić.
Ale masz ciasteczko do kawki.
O matko, Jumbosek.
On jest ogromny!
O matko, może tu przyjdzie.
On się nie zmieści tu.
Tak jak w Purolandzie na tym odcinku.
Kitkowi to pasuje do koszulki. Okej.
Jumbo Snorlax.
Jak on ma stópcie.
Zostaw jego stópcie.
Mi zostało 18 500 jenów. Kitkowi trochę mniej.
1000.
Teraz jesteśmy w Pokémon Center i zobaczcie na tego słodziaka, jaki on jest słodki. Chciałam kupić ten talerzyk, na którym Kitek jadł, ale stwierdziłam nie, nie, Muffina, skup się. Masz mądrze to wy... Proszę, przestańcie, jak jesteście słodkie. A!
Tam są całe ściany Pokemonów.
Są ich pierniczki. Pikachu Sakura.
Pikachu Sakura. Ładny. Ania, Ania, słuchaj, patrz. Masz 18 tysięcy, on kosztuje 12.
Ja jeszcze idę do Kirby'ego, tak.
Nie, to jest przebranie na Bobasa, więc...
Nie będzie na razie Bobasa.
Bobas, Bobas!
Nie będzie Bobasa.
Widzowie, wydaje mi się, że taki by się przydał w domu. Słuchajcie, na 10 tysięcy łapek w górę kupujemy takiego. No i to jest prawdziwy jumbosek.
Przemieszczamy się teraz do Tokyo Station. Wiązuję włoski, bo tak wściekle wieje.
10 tysięcy, pamiętajcie.
Ha? Tak, Pikachu nas zaprasza, to jest First Avenue Tokyo Station, czyli właśnie tutaj będzie najwięcej sklepów.
No to schodzimy. 1000 jenów, 1000 jenów. Oszustwo, widzowie. A ja nie kręciłem kołem fortuny.
No bo było 50 na 50, sorry.
No to nie ma tak.
Rilakkuma! Hejka, byliśmy kiedyś w jego kawiarni.
O. Rilakumuś. Matko, widzowie.
Słuchaj, tu jest koto krewetka. To jest sklep koto krewetki.
Widzowie. O matko, czy on ma truskawkę na głowie?
O mateczko.
Co to jest fajnego?
Nie no, trzeba znaleźć kotokrewetkę.
Kubeczki, nie kubeczki.
100%.
Gdzie jest krewetka?
Bananem.
Kota krewetka jest, istnieje.
Bananem i krewetką.
Co tu pisze, ale on jeździ na świni.
Kitek. Co takiego?
<laughs> Zostaw.
Ładne. Ja tu na pewno coś kupię, 100%.
No ciebie to jest nie fair ciebie stać, a dla... O matko, jest w krewetce. Jest trochę, jest koto krewetki trochę.
No, jest. On ma nawet kawiarnię gdzieś swoją. Tu jest Kirby Cafe, do którego się nie dostaliśmy, bo jest w innym miejscu, a to jest w takiej mini wersji, gdzie możecie sobie wziąć take out, po prostu na wynos.
Aha, chyba ty możesz sobie wziąć.
O, ja cię kręcę.
O matko, Kirby.
Jaki słodki.
Ja chcę Kirby. Tam jest kucharz, chodź, chodź, weźmiemy.
Jaki słodki.
12 tysięcy. Stać cię.
O mój Boże. Nie, nie.
Stać cię na niego.
W automacie może jakimś się trafi.
O matko, on jest ubrudzony.
Takie deserki wiem, że były w kawiarni.
O matko. Nie, to jest fajne.
No.
<laughs> Kirby jako pancake.
Kremiki do rąk. Nie, to wygrało życie.
Co?
I na co to jest w ogóle?
<laughs> Co to jest?
Co nam się wsadza? Palec?
To jest sztos. To są chyba te deserki, jakbyś tam poszła.
Tak, tak.
To są jego gwiazdki. To jest jego ta. No, patera, sztosik, 20...
Patera, ja też chcę mieć taką. Bo gdybym tu mieszkała, to bym ją kupiła.
Nie stać cię, 26 tysięcy.
Kurczę. Ta kawiarnia, tylko w wersji mini, bo do tamtej, wiecie, za mało terminów wolnych było.
Tu jest deserek. Deserek, Widzowie.
Chodzimy do kolejnego sklepiku i tu jest Sanrio.
Czekaj, tutaj jest plecaczek i to jest...
O Boże, to jest plecak, a to? To jest też torebka, torebka.
Nie, to jest taka saszetka. A ty mówiłaś, kupię sobie saszetkę, żeby pomóc ci nosić rzeczy.
Ale nie taką małą.
Tak, przydałaby się jakakolwiek.
O,
Widzowie, jest tu masa fajnych, słodkich rzeczy. To jest Kirby. Sztosikowe. Sztosikowo.
jaki słodki. A tu są nawet te takie pałeczki.
O matka, to jest z nimi bajka.
Mhm. O mój Boże.
<laughs> To jest dla kitkełka, którego nie mamy.
Zmieścisz się tu?
Pierw kupujemy kitełka, potem to. Nie, żebyśmy je też mieli. Skądś je znam.
Tak, je też wygraliśmy.
To jest to, co potrzebujemy.
Boże, jakie piękne kubeczki.
Ania, to jest to, co potrzebujesz.
Ale ja też...
To jest ślubne.
A widzisz, Pikachu nie było ślubnego.
No, już się skończę. A mówiłem?
Kitek miał kupić pannę młodą.
Nie, a mówiłem, żeby kupić od razu wtedy.
Ostatnio może spojrzysz. Tu są piękne na ryż, tu jest taki czajniczek i tu jest jeszcze taki chlebek. A my będziemy potrzebować jakiejś miseczki. I ta szklaneczka jest śliczna, o matko. Widelczyk.
Widzowie, to jest widelczyk, którego potrzebujemy.
Ja chcę taki.
Ja niestety nie... A nie stać mnie na niego. To jest najważniejsze. Takiego chcemy. No bo tego Muffinka robić zakupy.
Musimy wziąć rachunek, żeby być pewnym, ile to na pewno kosztowało.
Trzymaj.
Kręciła. 2288.
Widzowie, zastanawiacie się, jakie są tutaj maszyny. Na przykład macie maszyny z różnymi... Matko, to są kocie talerzyczki.
Au! To jest Snoopy.
Doritosy.
Stary Miki.
O, ładne.
I patrz, Urszula! To mi się kojarzy z Vanessą, którą byłam na odcinku proponowanych.
Aha. Z tobą. Aha.
Croissanciki. No.
Muffinka, bardzo ładnie się zachowałaś. Ja nie mam pieniędzy, a tu jest telewizor ze Stitchem.
Ej, słaby.
Co? Przeproś Stitcha.
Jakie słodkie.
Matko, piżamka.
O Boże, jaka słodka. Cieplutka i słodka. Z pompompurinem.
Co to jest?
Sztos, do segregacji z pompompurinem.
To jest nie fair.
Genialne.
Znowu robi zakupy.
Teraz idziemy do Snoopy'ego i zobaczymy, ponieważ troszeczkę zabłądziłam, ale już się odnalazłam, więc włączamy mód zakupowy. Zostało nam 16 tysięcy. Totoro! O, jaki słodki!
Totoro.
Ej, tutaj coś znajdziemy fajnego. W łazienkach nie ma ręczniczków, więc to jest jako ręczniczek.
Czy to jest ta skarbonka?
To jest skarbonka, myślisz?
Tak, to jest skarbonka i to kładziesz mu i on sobie ją podaje do buzi i zjada. Tak.
Naprawdę? Dobra, widzowie.
Co, to chcesz?
Tak, jest prześliczna za prawie 3000.
To jest drogie. A, czyli bierzesz tylko jedną, czy całą kolekcję?
Nie, jedną chciałam, jedną.
Myślałem, że całą kolekcję.
No wiem, a to jest miseczka do ryżu, u nas takich rzeczy nie ma. Kurczę!
Ty częściej robisz zupkę niż ryż.
Nie wiem, którą wybrać. No w sumie tak, ale nie mam takiej w domu.
Częściej ja bym wziął większą. Ta jest to, ale zobacz.
Ale nie mam takiej w domu.
A to jest na herbatkę.
Ej, takiej nie chcę, za mała. To jest chyba to, jeśli się nie mylę, 2200.
To jest nie fair. Rozumiecie, widzowie, to jest nie fair. Ile? <laughs> To jest cały mój dzisiejszy dzień.
2200. Życie!
To chcemy. Nie chcesz sobie kupić Totoro?
Ale słodziak, o mój Boże.
Weź Totoro.
Nie.
Weź Totoro. Wziąłbym cię, gdybym miał pieniążki. Dobra, widzowie, 100 jenów opłaca się.
Żartujesz? Na to wydajesz swoje?
To co? Cicho. Musi się udać.
Aha.
Musi się opłacić. To nie jest takie proste. To jest moje 100 jenów.
No.
Ja mam maksymalnie jeszcze z 10 gier.
Dobra, dawaj. A nie chcesz jedzenia? Blisko było.
Nie!
Było blisko.
Ja już nie zagram. Czekajcie na mnie.
Naruto, Ania!
Naruto, o.
O kurczę, ale słodkie!
Całość 3800.
I Ania!
Więcej niż ja mam.
Patrz, cała sekcja Ani!
O, jedzonko.
I to jest jedzonko.
Oj, fajne.
No, bądź! To mieliśmy miski jak z Naruto, co nie?
O, ale ej, to są fajne. A może?
No, się kojarzy.
Tak, jak z Naruto, no. Znalazłaś?
Pompompurin w Sakurze.
Jak pięknie.
<laughs> Co ty robisz?
Tu są pierścionki, tylko czy ja mam rozmienione?
No chyba
Prześliczne, one są Sanrio, patrzcie. Tu mamy taki pudding. Może trafimy na niego. Dobra, czekajcie. O nie, czy ja mam rozmienione?
Pompompurin. Nie no, figureczkę, figurkę Pompompurina.
Pierścionek czy... Kurczę, ale mam tylko tyle.
Figurka.
Ale ja nie wiem, czy ja trafię figurkę.
A jest z Pompompurinem pierścionek?
To jest pierścionek.
Dobra, pierścionek z Pompompurin, dawaj.
Pierścionek chcę.
Ale jak nie trafisz Pompompurina,
Bez presji. Tą kulę są.
no to 200.
No, to jest tańsze.
Myślałem, że 400.
Tam to 400. Kurczę, My Melody.
Możesz jeszcze raz spróbować. To się nazywa oszustwo.
I czy to w ogóle... O, nie! O matko, jakie to jest małe.
Jo matka, jest ogromny.
A da się poszerzyć, okej.
Tak, ale to jest ogromny.
Okay. On taki trochę, no, średni.
Trochę chyba niewygodny. Ale wyobraź sobie takiego pompompurynka.
No nie, nawet się nie da z tym chodzić.
Pompompurinek.
Pani nam wymieniła. Tak.
Pompompurin. Jak nie trafisz pompompurina.
I tak. O nie, to nie, to jest Pikachu chyba.
O nie.
A teraz spróbujmy to. Chciałeś, czy gluta?
Tak, tak. No nie no, to ty ją zbierzesz, nie ja. Ja tylko ci pokazałem.
W Purolandzie mi lepiej wyszło.
Widzowie.
No nie, no żartujecie sobie ze mnie. To jest chyba przeznaczenie, żeby zacząć go zbierać.
Tak, zdecydowanie.
Kurczę.
Muffinka to jest nie fair.
Czekaj, bo mi wyleciała seteczka.
Ale to jest nie fair. Daj mi, ja za ciebie zrobię.
Nie!
No to nie.
To jest pompompurin w glucie, Kitek mówi.
Kurczę. Czy ty chcesz tego pompompurina w glucie?
No, ciekawe, czy on jest w slajmie.
Sztos. Jak go nie trafisz, to będę się śmiał.
Przestań, a...
Traf trzeci raz pieska, to będzie przeznaczenie.
To jest Pikachu.
To będziesz 24 godziny muffinka jako piesek.
Kitek, już byłam wilkołakiem, dziękuję.
Trzeci piesek.
Nie, to jest piesek.
Żartujesz?
To jest piesek. Ej, to jest jakiś znak chyba.
24 godziny jako psiaczek muffinka?
No i tym optymistycznym akcentem odliczamy sobie minus 1400 i zostało nam 12 400.
Dla porównania ja nic nie kupiłem i mam 1400, to nie bawimy się tak, na więcej razy to ja mam drogie.
Byliśmy tutaj i się zastanawiam nad tym. Kitek, chciałbyś? Mogę ci poczęstować.
Nie dam się nabrać, nie podzielę się z połową moich jenów.
Dobra, przesłodkie, weźmiemy je.
Jesteś pewna?
Tak.
1188. Podatek.
A to jest chlebek, no.
Tak wygląda chleb Kirby'ego.
Kore kudasai. Arigatou gozaimasu.
Arigatou gozaimasu. Wytłumaczysz mi, po co ci chleb?
Bo chciałam spróbować.
Proszę cię bardzo. Ten chleb kosztuje tyle, co ja mam.
Złożyć.
To jest połowa mojej życiowej pensji.
Słuchaj, nie dostałam się do Kirby Cafe, więc trzeba było nadrobić. Więc to była jak gąbka do mycia. Nie uważacie? Rilakkuma jest, widzowie, zamknięty, jest mi przykro.
I dobrze, bo byś wydała całe pieniądze.
No właśnie miałam. Musimy odliczyć minus 2500, to nam daje tyle. Testujemy nasz dziwny chlebek w kształcie gąbki do mycia.
Kirby'ego.
Ale to nie jest gąbka do mycia?
Moim marzeniem jest ta patera, ale ona zajmie za dużo miejsca w walizce.
Ona kosztowała 26 tysięcy. Nie stać cię na nią.
O ja, wybacz. Wow. Pachnie jak zwykły chleb, taki chlebek, ale tostowy. I dokładnie tak smakuje.
Co?
Szczerze, bardzo dobra. Mhm.
No nasze jest 30 zł.
Poczęstować cię?
Nie. Widzowie, znaleźliśmy coś ciekawego.
To jest kawiarnia Neko Chef, czyli szef kuchni kotek. Słodko.
O matko, to są jego łapki.
O, ja cię kręcę.
Fajne.
Wchodzimy.
Patrzcie, tu są nóżki, a tu są łapki. Przecież po łapkach się idzie muffinka.
Faktycznie. No, tutaj mam jakąś ofertę, czy nie? Nie. O, te kafe.
Kafe.
Jakie te łapki są słodkie.
No, ładne są. Następnym razem.
O.
W tym miejscu byliśmy równo rok temu.
Tak, w tym Starbucksie. Z moim znajomym z Japonii się spotkałam wtedy. Dokładnie w tym Starbucksie. Zobaczmy, czy tam na nas czeka.
Widzowie, gdybym to ja wygrał tyle pieniędzy, już dawno bym kupił Giga Kirby'ego.
Jedzonko byś kupił.
<laughs> I Kirby'ego też.
Jedzonko.
Kirby też by poszedł z nami.
A teraz zakupki na kolację w 7-Eleven. Kitek niesie mi koszyk, bo raczej on za wiele nie kupi. Bierzemy sobie tej kolkę. W sumie to ja biorę. A Kitek czai się na coś taniego.
Dobra, widzowie, moje jedzenie na dzisiaj to będą zupki. 240, bierzemy. Ja mam 700.
A, dobra.
No co, no a co ja mam jeść? Zostało mi chyba stówka albo 150.
Ja mam owoc. Nie wiem, co wziąć.
Co się obkupiła? Ja też mam swoje. Widzowie, cały dzień mogłem tylko kupować sobie jedzonko, co jest nie fair. To i tak dobrze, że dostałem od muffinki na początku, bo nie myślałem, że dostaniemy się do Pokémon Cafe, tak szczerze.
Ja też szczerze wątpiłam.
No, szczerze jesteśmy bardzo zadowoleni, bo tam trzeba mieć szczęście, żeby się dostać bez rezerwacji.
A rezerwacje są nawet na miesiąc wcześniej zajęte.
Tak więc wiecie.
Dobra widzowie, słuchajcie, ponieważ zostało mi 8000 tak naprawdę po zakupach, to stwierdziłam, jak byliśmy w jednym ze sklepów, że kupię Kitkowi 2200 jenów taki krawacik. No przecież to jest genialne. Zaraz mu damy, chodźcie. Boże, on jest przesłodki. Kitek!
Co ty robisz?
Kitek, mam dla ciebie prezencik, patrz.
Co to jest?
Kupiłam ci krawacik. Będziesz miał do swojego...
Krawat!
No, do zagrania ojca będziesz miał.
I sztos jest!
Co ty na to? No wiem, że jest to.
Fajny jest.
Trochę w kolorach pompompurin, jeszcze do tego sobie kup <gasps> brązowy żakiet. Co?
Jak możesz dawać sceną muffinka?
To było droższe, bo to jest bez podatku.
A prezent. To jest nie fair, widzowie. Ten krawat kosztował tyle, ile mój cały dzień.
Ale nie ma za co.
Dziękuję bardzo.
O, najtańszy lodzik, jaki jest w 7-Eleven, ale jest dobry, ale jest dobry.
No, jest pyszny.
Kupiłam sobie ciepłą herbatkę saszetek.
Co ty ciepłą herbatkę, ja loda zimnego.
Matko, ona jest słodka, ale pyszna. Moja babcia mi zawsze kiedyś taką robiła, pyszności. Patrzcie, to są moje zakupki. Tutaj są takie jakby woreczki, nie wiem, z suchym lodem czy z czymś takim. Tu jest po prostu zimno, to produkuje.
A, żeby trzymały zimno, fajnie.
A tutaj...
O, mały widelczyk.
I to jest takie mega cute.
Nie musisz jeść pałeczkami!
Ej, mega on wygląda. Chcesz spróbować?
Dobra.
Mamy jeszcze do tego takie cuksy by Maxa, taki widelczyk i jeszcze sobie kupiłam taki deserek 7-Eleven. Jestem ciekawa bardzo tego mochi, jak to smakuje. Tu mamy kule, które właśnie same się proszą o otwarcie.
To jest w ogóle oszustwo, jak może...
Ale patrz!
Co jest? No tak, on ma z Hello Kitty, przecież to całość były z Hello Kitty.
Pikachu jednocześnie z Hello Kitty. A, to nie zauważyłam. Tu mamy... O nie, cierpię otwierać tych kul, przepraszam.
Pamiętasz, jaka było ustalenie? Trzy pieski, jesteś pieskiem.
No patrz.
Jaka jest szansa, widzowie?
Właśnie nie wiem, nie mam pojęcia.
Jaka jest szansa na trzy pieski?
Ale to był chyba znak. No i on jest... O, patrz, to on nie jest tym, on jest po prostu nie był ubrudzony tym klejem, czyli on nie jest w tym slajmie.
No tak, tak, tak.
A. To one robią później taki wspólny hula hop za pomocą tych dodatkowych części.
Tutaj mamy prześlicznego, no ale nie no dobra, Pompompurin by wygrał tą konkurencję. Możemy go zdobyć na kolejnym odcinku. Ubrudzony slime'em jest też słodki.
No dobra, tak prezentują się moje zakupki. No i jeszcze te naklejaski, chlebek, tutaj pompompurin, no i zapakowany kubeczek oraz miseczka do ryżu,
Środki, no i oczywiście Kirby.
Co ty robisz?
Jeżdżę sobie moim Kirby. Ciu, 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 ciu.
Co ty robisz? No weź go, ugryź.
Chcesz spróbować?
No ja mogę go ugryźć, jak chcesz, tak?
Poczęstuję cię. No.
W ogóle ja obliczyłem, z tego co się nie mylę, wydałem 242 440. Co ty robisz?
<laughs>
<laughs> No nie kuj go.
O, jakie masełko.
No to co, wielki test Kirby'ego. Jak smakuje Kirby? Zawsze byłem ciekawy.
To jest taka jakby galaretka. I pod spodem jest biszkopcik.
Co?
Ej, bardzo dobra.
Myślałem, że mus.
Spróbuj. Jogurcik z żelatyną mi się wydaje.
Aha.
Oni nie używają żelatyny, często tylko agaru.
Ale to nie jest jakieś mega słodkie.
Jeśli chcecie więcej takich challenge, koniecznie stawiamy duży łapek w górę, łapkujemy i...
Nawet nie wykorzystywałeś wszystkich pieniędzy, to oszustwo ja powinienem dostać.
No właśnie wiem. Widzowie, napiszcie mi, co powinnam zrobić za pozostałe 100 złotych.
Nie, nie, nie. Widzowie, piszcie w komentarzu, że kolejnym challenge'em jest kitek drogo, a ty tanio, a nie, ja bym kupił na pewno Giga Kirby'ego.